Risotto.
Risotto.
Dzisiaj przygotujemy danie, które przez całą ciążę budziło we mnie dreszcze. Dosyć źle mi się kojarzyło, bo źle się nastawiłam do płatków drożdżowych na samym początku, natomiast po ciąży moje negatywne nastawienie do płatków drożdżowych się przepracowało i ostatnio jadłam risotto i rzeczywiście smakuje pysznie.
Smakuje pysznie, a płatkami drożdżowymi można zastąpić parmezan, więc generalnie w tym risotto można użyć albo parmezanu, albo tych płatków drożdżowych. Natomiast polecamy płatki drożdżowe ze względu na to, że są niesamowicie odżywcze i nie są tak ciężkie jak parmezan. Normalnie w risotto dodaje się bardzo dużo masła i bardzo dużo parmezanu, a tutaj można zastąpić właśnie ten parmezan płatkami drożdżowymi.
Które mają dużo witamin z grupy B i co ciekawe, w tym risotcie łączymy ryż arborio z komosą ryżową. Komosa ryżowa jest nazywana złotem Inków. Zawiera bardzo dużo błonnika, bardzo dużo minerałów i przede wszystkim wszystkie aminokwasy egzogenne, czyli takie, które musimy sobie dostarczyć przez pożywienie, więc jest kompletnym
Bardzo dużo wapnia, czyli zawiera dużo białka.
źródłem białka.
Jeśli dodamy połowę ryżu arborio i połowę tej komosy, konsystencja risotto będzie dokładnie taka sama jak normalnego, natomiast wartość odżywcza dużo większa.
I co ciekawe, w tym risotcie również wykorzystujemy topinambura. To jest zapomniane warzywo, które kiedyś było 200 lat temu bardzo popularne na ziemiach polskich. Później wyparły je ziemniaki między innymi.
Chyba 100 lat temu.
200 lat temu.
Tak?
Dzisiaj czytałam, więc...
Czytałaś, a to ty jesteś.
Topinambur przyspiesza przemianę materii. Jest polecany dla cukrzyków, ponieważ zawiera inulinę. Jest to błonnik, który później rozpada się na fruktozę i jest właśnie łatwo przyswajalny przez cukrzyków.
Natomiast kulinarnie bardzo sobie cenię to warzywo ze względu na taki lekko słodkawy, słonecznikowy smak. I tutaj w tym risotto ono bardzo fajnie będzie grało z warzywami, innymi warzywami korzeniowymi. Ja trochę upraszczam risotto, dlatego że dodaję starte warzywa bezpośrednio, a nie robię wywaru warzywnego, co zaoszczędza bardzo dużo czasu w kuchni.